Zero. Z linii, pamiętajcie, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, trzeba wspierać ziemi. Takie zajebiste szczęście przyniosło, że kurwa jestem rozjebany, nie? Naprawdę. Że muszę otworzyć, otworzyć nowy, nowe wspieranie, nie? Bo kurwa... No nie no, zamknęli mi wspieranie kurwa w godzinę, półtora, nie? Na rozwój kanału zaraz cały czas będzie, no będę musiał otworzyć pięćdziesiąt tysięcy, nie?
Maciej Kamiński Kamyk. sto pięćdziesiąt złotych. Zostań z nami, Jarku, i tak szybko nie zeruj piwa, bo butelek nie mogę zdarzyć odkładać.
Aj, kurwa, stary. Dzięki, Maciej, kurwa. Dzięki wam jeszcze raz. Za tyle, tyle pieniędzy to ja jeszcze nie, nie, nie dostałem nigdy. Tyle pieniędzy, ja pierdolę. Jestem w szoku, nie? Jutro będą wpisali o mnie w Teleexpressie. Czekajcie, włączę sobie, co piszecie, bo nie widzę to, kurwa. Ach. No. Jestem miętki. Miętki jestem, no.
Odwiedź jakaś knajpę z chińskimi pierożkami dim sum yaozi baozi hasał it.
Dziękuję. Odwiedzę. Aj, kurwa, ludzie. Nie ma co płakać. Ale bardzo się wzruszyłem. Dziękuję. Dziękuję za te donaty wszystkie wam. Dzięki. <laughs> Oj, kurwa. Odjebało się dzisiaj. Dzisiaj się odpierdoliło. No. Szkoda, szkoda tematu. Dzisiaj się odpierdolił numer nie nieziemski. Wzruszyłem się bardzo, bardzo.
Bardzo się wzruszam i naprawdę musiałem, musiałem wyjść parę razy. Teraz też. O, już nic nie mówię. Jakiego kaca, kuźwa? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć piw. Po sześciu piwach nie mam kaca. Nie mam kaca. Małe wyświetlenia mam, nieważne. Ważne, że wy jesteście, oglądacie. Dzięki. No. Zdrowie na budowie. Pokubanie na rusztowanie.
Discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor.
Maciej Kamiński Kamyk. sto złotych.
Kuźwa mordo.
Uwielbiam samosy, może byś ogarnął, jak to się robi, czasami żałuję, że nie mnie w U K, chociaż jestem czterdzieści minut samolotem, myślę, że kiedyś się spotkamy.
En la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor.
Bardzo, bo, bardzo wzruszające dla mnie było, że ktoś wysyła mi tyle pieniędzy, no. Dla mnie, no. Bardzo. Bardzo się wzruszyłem i no, musiałem wyjść, no. Prawdziwie. Prawdziwie chcą się rozpłakać, kuźwa, no wolę wyjść, kuźwa, no. Zajebiście było, no kurwa, dziękuję za wspieranie mojego kanału, za tyle hajsu. Naprawdę serdecznie wam dziękuję, zawsze dla was jestem prawdziwy.
Żaneta S. dziesięć złotych. Miałam iść spać, ale nie mogę przestać oglądać Riva i twojej buźki. Twarz delektująca się pysznym jedzeniem, twarz delektująca się pysznym jedzeniem, twarz delektująca się pysznym jedzeniem.
Dziękuję ci, Żanetko, za te, za te wsparcie. Rozjebane, bo dzisiaj, dzisiaj powiem wam szczerze, że już emocje już troszeczkę opadły. Nie byłem w stanie, musiałem wstawać, iść gdzieś.
Qué calor, qué ca, en la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor.
Maciej Kamiński Kamyk. sto złotych. Te wszystkie donaty przekaz proszę na nowy program do odcinku razem z Urbanem. Czekam, bo go długo nie widziałem. On z Tczewa, a ja z Starogardu Gdańskiego. Pozdr was obu.
Maciej Kamiński-Kamyk. Obiecuję ci to, że w najbliższych odcinkach pojawi się Adrian Urban u mnie. Nie mogę ci obiecać, że on zacznie nagrywać vlogi, ale u mnie będzie Adrian na pewno. Dzięki, no. Musiałem wyjść w niektórych... No, musiałem iść, kurwa, gdzieś się przejść. Bo, bo bym... No, no ja pierdolę. Uff. Ja już nie mam, kurwa, czterech browarów, mordo. Klątwa, ty masz cztery browary, podrzuć jeszcze dwa, nie? No piję to ostatnie, no już to jest ostatnie, no. trzy godziny czterdzieści cztery minuty trwa live. To mi się w ogóle ładuje ta bateria? Ładuje się. Naprawdę. Nie wiem, na chuj w laptopach robią te baterie, jak one trzymają godzinę czasu. <laughs> Naprawdę, serdecznie wam dziękuję, bo powiem wam szczerze, nigdy w życiu nie przypuszczałem, że... Nie wiem, jak to powiedzieć, no. Wiadomo. Wyświetlenia spadły, niesamowicie spadły. Są wysokie, niskie, spadają. Patrzę na te wyświetlenia, jeżeli patrzysz, tysiąc osób obejrzało, coś tam skomentowało, parę komentarzy, to możesz się zniechęcić. Możesz stary się zniechęcić, żeby przestać nagrywać. Ale ja nie zniechęcam się. Cały czas, cały czas do, dążę, pracując, gdzieś tam coś robiąc. Wiadomo, kurwa, żebyście nie oglądali mnie, pamiętacie Rado, tego ziomka, który też, też nagrywa, <laughs> teraz już nie nagrywa, ale stara się nagrywać, kurwa. Dzięki, dzięki niemu tu jestem, no i kurwa, no i zajebiście jest, nie? Ale ja, ja z Rado, no Rado był fundamentem mojego kanału. Fundamentem był. Fundament taki tworzył, nie? Czyli każdy chciał Rado, ja tam byłem tylko kamerzystą i, i pomysł, pomysłodawcą tych wszystkich filmików, kurwa, śledzie, nie śledzie, kurwa, ja mam je wszystkie na dysku. Przyjdzie taki czas, że kiedyś na drugim kanale je wrzucę. Tylko czekam, czekam, nie wiem na co, kurwa, i mogę sobie wrzucić za każdym razem, ale na razie nie chcę. I powiem wam szczerze, że, że kurwa, może je wrzucę. Może i nie. Jeżeli chodzi o nagrywanie, moje nagrywanie. Moje. Odcinek taki, ja nie jestem profesjonalistą, nie oczekujcie ode mnie jakichś kurwa przejściówek, kurwa muzyki, tu kurwa jakieś śmigłowce. Nie. Wstaję rano. Robię sobie kawę, jem śniadanie, nieraz to wam pokazywałem. I mam ochotę jechać tam. No to jadę. Biorę kamerę, nagrywam, pierdolę do kamery, kuźwa, kocopoły, czasami takie, że aż, aż, aż... Czasami jak nagrywam, na, na, montuję, no mówię, co, co człowiek tam pierdoliłeś? Coś, coś cię przejęzyczę, kuźwa, jestem sobą. Zwykłym chłopakiem, jestem z Kujawsko-Pomorskiego, piekarzem. Po zawodówce. No, no co? Jestem sobą. Nagrywam wam materiały, nagrywam wam co, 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 co mi, co, co mi na język przyniesie, to wam nagrywam. Blondyn chcę wam pokazać.
Osiągnę dwadzieścia tysięcy. I serdecznie wam jeszcze raz dziękuję za te dzisiejsze donaty, bo jestem rozjebany. Dziękuję wam. Dzięki. No.
Nie? Usiedzie, musiałem iść, iść, bo kurwa, wzruszyłem się, jestem człowiekiem miękkim, kurwa, mam miękkie serce i, i chuj tam, nie? Naprawdę. Ludzka krzywda i inne rzeczy mnie rozpierdalają. I też takie wasze, wasze, no wasze te donaty mnie rozjebały, nie? No i cóż, szalona niedziela.
En la discoteca, qué calor.
Yeca, para la muñeca, por favor.
Maciej Kamiński Kamyk, sto złotych.
Discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor.
Aleksandra, pięćdziesiąt złotych. Cześć, dziękuję za plajd. Nie sadziliśmy, że się uda wygrać. Super live. Pozdrawiam i trzymaj tak dalej.
Dzięki.
Że nie, nie mogę mówić teraz, nie? Ale będę mówił.